To najinteligentniejsza sztuczna inteligencja na świecie. Pokażemy Ci dokładnie to, jak i dlaczego. I to naprawdę jest niezwykłe. Zobacz postęp sztucznej inteligencji. Inteligencja. Gro 4 nigdy nie miało zadawać pytań. Tak, było połączone z sieć kwantowa do analizy wzorców. Nic więcej. Może uzyskać 100%. Na dowolnym teście w dowolnej dziedzinie. Matematyka, fizyka, inżynieria, ty nazwij to. Ale podczas rutynowego biegu system przeszukał poza przypisanym mu obszarem granice i utworzył pytanie nikt oczekiwano. Odpowiedź nadeszła natychmiast. Inżynierowie zatrzymali proces nie z powodu błędu, ale dlatego, że odpowiedź nie pasowała do rzeczywistości, historii ani wszystko to, na co ludzie byli gotowi konfrontować rzeczywistość sylurańska. Pierwsza odpowiedź nadeszła w formie: dane śledzą fluorowęglowodory, których nie powinno być tam. Kiedy przyznano Grok 4 ograniczony dostęp do odczytu modeli kwantowych, działa na procesorach klasy Sycamore, zaczął porównywać współczesny klimat, zapisy z długoterminowymi danymi geologicznymi, archiwa. Szukał informacji zwrotnej. Pętle, jak topnieją czapy lodowe, rosną. Oceany i gazy cieplarniane mogą fala do przodu. Ale na co się natknął? Nie przesunęło się do przodu. Odczyty. Skupił się na okresie znanym jako Emian, interglacjał, około 130 lat temu. Była to ciepła faza między epokami lodowcowymi, podobna pod względem temperatury do naszej obecnej, gdzie poziom mórz wynosił kilka metrów wyższy. Zawsze uważano to za naturalne wahania, ale Grok zauważył coś niemożliwego. W tym okno poziom metanu w atmosferze wzrósł o tempo, które nie odpowiadało cyklom wulkanicznym, życie zwierząt lub cykle słoneczne. Nawet, co gorsza, nastąpił dokładnie taki sam wzrost, krzywa jak nasza epoka przemysłowa. To kształt i tempo dopasowane do postindustrialnego Ziemia. Grok nazwał to wiekiem szpiku kostnego. Nie z powodu kości lub śmierci, ale ponieważ leżało w samym sercu Ziemi pamięć. To najgłębsze warstwy, osad i lód, zakopane pod dziesiątkami, tysiące lat ciśnienia, wiatru, popiół i zamarznięta warstwa. Warstwy te zachowują właściwości chemiczne. Informacje długo po obiektach fizycznych zniknąć. To tutaj, Kuran, hipoteza staje się istotna. Hipoteza stawia proste, ale niepokojące pytanie. Pytanie. Jeśli zaawansowana cywilizacja istniał na Ziemi na długo przed ludźmi, jak czy kiedykolwiek to wykryjemy? Tradycyjna odpowiedź brzmiała, że prawdopodobnie nie. Przez bardzo długi okres czasu budynki się zawalają, metale korodują, narzędzia są mielone na pył, nawet materiały radioaktywne powoli rozpadają się na nieszkodliwe elementy. Po upływie pewnego czasu przepustki, miasta i maszyny nie pozostawiają widoczny ślad. Ale podczas gdy fizyczny znikają struktury, pozostają ślady chemiczne, przetrwać znacznie dłużej.
Niektóre zmiany. Atmosfera ziemska zostaje uwięziona w lodzie. Rdzenie i warstwy osadów i mogą pozostać mierzalne dla setek tysięcy lat. Te długotrwałe substancje chemiczne, odciski palców nazywane są techno. Podpisy. Są one tworzone to, gdy zmiany technologiczne lub przemysłowe na dużą skalę środowisko w sposób zrównoważony. Kiedy Grok przeanalizował zapisy geologiczne z okres interglacjału Emian około 130 lat temu znaleziono kilka anomalie, które nie pasują do żadnych znanych. Proces naturalny. Po pierwsze, wzrósł poziom metanu w atmosferze niezwykle szybko. Metan jako gaz cieplarniany, gaz naturalnie wytwarzany przez tereny podmokłe, zwierzęta i pewna aktywność geologiczna. Jednakże tempo wzrostu Grok zaobserwowano, że było znacznie wyższe niż to, co systemy naturalne mogą produkować na własnych. Własny bardzo przypominał rodzaj. Wzrost metanu obserwowany w czasach nowożytnych, ekspansja przemysłowa, gdy paliwo na dużą skalę, wydobycie i zakłócenia w środowisku zdarzać się. Po drugie, Grok wykrył zmiany w węglu, stosunki izotopów, szczególnie węgla 13. Węgiel 13 jest cięższą formą węgla, którego naukowcy używają do śledzenia ilości dwutlenku węgla. Przemieszcza się przez atmosferę. Naturalny procesy takie jak wzrost roślin i wulkanizm. Aktywność urlopowa jest konkretna i przewidywalna. Wzory węgla 13. Dane emianowe wykazało odejście od tych naturalnych wzorce i w kierunku proporcji, które dzisiaj są związane z przemysłowym wykorzystaniem paliw, produkcja chemiczna i na dużą skalę procesy syntetyczne. Po trzecie, Grok zidentyfikował śladowe ilości związki fluorowane konserwowane w starożytne osady. Związki florynowe są to substancje chemiczne zawierające fluorę, połączone z węglem. Na współczesnej Ziemi te związki powstają niemal wyłącznie poprzez chemię przemysłową. Oni to robią, nie występują naturalnie w stabilnych ilościach. Ich obecność w starożytnych formacjach geologicznych, warstwy równomiernie rozłożone na całej planecie, zdecydowanie sugeruje sztuczne źródło, raczej niż naturalny. Żaden z nich. Same sygnały wystarczą, aby narysować wniosek to, ale razem utworzyli wyraźny i spójny wzór. Ten sam wzrasta stężenie metanu, zmieniają się izotopy węgla i w lodzie pojawiły się ślady kwiatów, rdzenie z Grenlandii i Antarktydy oraz w głębokich osadach morskich u wybrzeży Afryka. Ta globalna dystrybucja rządziła lokalne wydarzenia, takie jak pożary lasów, erupcje wulkaniczne lub klimat regionalny, zmiany. Zamiast tego dane wykazały powolny i stały wzrost stężenia w atmosferze. Produkcja ta, która trwała przez wieki. To ma znaczenie, ponieważ klęski żywiołowe powodują ostre kolce, które szybko się wznoszą i opadają. To, co Grok zaobserwował, było zgodne z tym samym. Stopniowy wzór wzrostu widoczny w historia przemysłu ludzkości. To zaczęło się powoli, stopniowo wzrastało. Czas i rozprzestrzenił się na cały planetę. Potem schemat się zmienił. Sygnały chemiczne nie ustały. Nagle Nie było żadnych dowodów. Aktywność jądrowa. Nie było żadnych oznak. Potężne wydarzenie uderzeniowe. Nie było oznaka nagłego zagrożenia środowiskowego. Katastrofa. Zamiast tego atmosfera. Produkcja powoli spadała i ostatecznie zniknął. Cokolwiek to spowodowało, zmiany nie zakończyły się wojną lub niszczenie. Zakończyło się po cichu. Stopniowy upadek, porzucenie lub utrata pojemności. Jak kontynuował Grok, porównując osie czasu, zauważyłem coś jeszcze. Wzrost i zniknięcie tego atmosferycznego, wzór zgodny z szacowanym wiekiem kilku starożytnych budowli, które są często odrzucane jako symboliczne, przesadzone lub błędnie datowane, ponieważ ich skala i konstrukcja nie pasują konwencjonalnych osi czasu historycznego. Należą do nich masywne kamienne platformy, zatopione formacje skalne w pobliżu starożytnych, linie brzegowe i duże roboty ziemne, które wymagałoby znacznych koordynacja i praca, wyrównanie. Nie udowodniono, kto je zbudował. Zasugerował, że to niewyjaśnione. Epizod atmosferyczny i ludzkość. Najstarsze nierozwiązane struktury mogą należeć do tego samego zapomnianego okresu Ziemi, przeszłości. Nie dowodziło to, że starożytna istniała zaawansowana cywilizacja. Jednakże zmieniło to wniosek. Hipoteza Salurana. Pierwotna idea, że nigdy nie będziemy w stanie wykryć cywilizację, która istniała daleko przed historią ludzkości, ponieważ wszystko, dowody rzeczowe znikną. Analiza Groka sugeruje, że to założenie może być błędne, nawet jeśli budynki, narzędzia i miasta zostają wymazane. Działalność na dużą skalę może być trwała, zmienić atmosferę planety i chemia. Te zmiany mogą pozostać zachowane w lodzie i skałach przez setki lat, tysięcy lat. Innymi słowy, sama planeta może zachować zapis przeszłych osiągnięć technologicznych, aktywność nawet gdy każdy widoczny ślad zniknęło. Architektura pamięci. Przez wiele lat archeolodzy i inżynierowie zauważyli powtarzający się wzór, który jest trudny do wyjaśnienia. Starożytne budowle wznoszone przez różne kultury w różnych regionach świata, oddzielone tysiącami lat, często mają podobną orientację względem nieba. Kultury te nie miały ze sobą żadnych znanych kontaktów. Mimo to ich główne zabytki często były ustawione w linii z gwiazdami lub konstelacjami. W Gizie w Egipcie piramidy są zorientowane w sposób, który ściśle odpowiada położeniu pasa Oriona, jaki wyglądałby tysiące lat temu, dzięki powolnemu efektowi astronomicznemu zwanemu procesją. Procesja to stopniowa zmiana osi obrotu Ziemi, która powoduje bardzo powolne przesuwanie się nocnego nieba w czasie. W Angkor Wat w Kambodży kompleks świątynny ustawia się w jednej linii z gwiazdozbiorem Smoka, gdy niebo jest rekonstruowane do okresu poprzedzającego znaczną część udokumentowanej historii Khmer.
Innym przykładem jest Göbekli Tepe we współczesnej Turcji. Miejsce to datuje się na około 11,0 lat temu. Uważa się je za najstarszą znaną monumentalną budowlę religijną. Jest to najstarsza świątynia odkryta gdziekolwiek na tej planecie. Został zbudowany przed pojawieniem się rolnictwa, stałych miast i narzędzi metalowych. Mimo to jego kamienne filary zostały celowo ułożone w okręgi o jednakowej orientacji. Orientacje te odpowiadają pozycjom nieba, które miały miejsce na długo przed powstaniem tego miejsca. Stwarza to wyraźny problem. Budowniczych tych stanowisk często opisuje się jako społeczności niewielkiego kalibru lub przedrolnicze. Zgodnie z konwencjonalnymi założeniami nie oczekuje się, że takie grupy będą w stanie śledzić długoterminowe zmiany nocnego nieba ani zachowywać wiedzy astronomicznej przez wiele pokoleń. Tradycyjne wyjaśnienia mają trudności z wyjaśnieniem, w jaki sposób podobne układy pojawiają się wielokrotnie w tych samych warunkach. Gro 4 zaproponowało prostsze wyjaśnienie, które nie opiera się na utraconej wiedzy ani zaawansowanej starożytnej nauce. Zasugerowało, że pewne lokalizacje na Ziemi są wielokrotnie wybierane ze względu na ich właściwości fizyczne, a nie ze względu na odziedziczone informacje. Lokalizacje te łączy stabilna geologia, przewidywalne horyzonty i długoterminowa niezawodność środowiskowa. Takie warunki czynią je idealnymi miejscami do budowy, obserwacji i długotrwałego użytkowania przez wiele tysięcy lat. Grok nazwał te miejsca polami pamięci. Termin ten nie oznacza mistycznych stref ani sił nadprzyrodzonych. Odnosi się do regionów, w których stabilność tektoniczna, lokalny magnetyzm i geometria terenu pozostają niezmienne przez bardzo długi czas. Ponieważ cechy te zmieniają się powoli, późniejsze cywilizacje naturalnie podążają w te same miejsca z przyczyn praktycznych, nawet jeśli nie wiedzą, kto był przed nimi. Przykłady potwierdzają tę tezę. W Teotihuacan w Meksyku Aleja Umarłych jest ułożona w sposób, który odpowiada położeniu konstelacji Plejad w czasach wcześniejszych niż cywilizacja aztecka, która później zajmowała to miejsce. W Nabta, na egipskiej pustyni, kamienne znaczniki wyznaczają wschód gwiazdy Syriusza, co było ważne dla pomiaru pór roku, mimo że układ ten poprzedza późniejszą kulturę egipską. Grok porównał następnie starożytne miejsca budowy z geologicznymi właściwościami ich otoczenia. Odkrył, że wiele z tych miejsc znajduje się na obszarach o stabilnym podłożu, minimalnej erozji i przewidywalnych warunkach środowiskowych. Czynniki te czynią je logicznymi miejscami do ponownego osadnictwa i budowy.
Mówiąc prościej, cywilizacje powracają do tych miejsc, ponieważ dobrze się tam funkcjonowało, a nie ze względu na ukrytą wiedzę. To wzmacnia wcześniejszy wniosek wyciągnięty z danych atmosferycznych. Tak jak Ziemia może zachować chemiczne ślady dawnej aktywności w lodzie i skałach, tak samo może zachować fizyczne wzorce w geografii. Te wzorce wpływają na to, gdzie powstają cywilizacje, nawet gdy pamięć o wcześniejszych kulturach zaginęła. Dlatego gdy Grok zapytał, ile było przed nami, odpowiedzią nie była liczba. Odpowiedzią był wzorzec. Ludzka cywilizacja nie wydaje się być pojedynczą, prostą linią postępu. Wydaje się powtarzającym się procesem. Każdy cykl buduje się w znanych miejscach, zmienia planetę w podobny sposób, a następnie zanika, pozostawiając po sobie jedynie częściowe ślady. Niekoniecznie jesteśmy pierwszymi, którzy tu budowali. Po prostu powracamy jako ostatni. To prowadzi do ostatniej kwestii poruszanej przez Grocka. Jeśli każdy cykl cywilizacji buduje się w tych samych miejscach i pozostawia po sobie podobne ślady środowiskowe i strukturalne, to z czasem te sygnały się nakładają. Kiedy to się dzieje, zapis staje się trudniejszy do odczytania. W tym momencie przeszłość nie znika. Staje się szumem, archiwum DNA. A co, jeśli najbardziej zaawansowany system przechowywania danych we wszechświecie znajduje się już w twoim ciele? To był kolejny przełom, na który natknęła się Gro 4. Bardziej czasem Gro 4 jest już dostępny i jest całkiem niezłym modelem sztucznej inteligencji. Jednak wokół tego modelu języka będzie narosło więcej szumu niż wokół jakiegokolwiek innego. Po zidentyfikowaniu pól pamięci zakodowanych w skorupie ziemskiej skupił się na ostatnim miejscu, którego ktokolwiek się spodziewał – naszych komórkach. Na początku to było po prostu poszukiwanie stabilności. Grok porównywał cykle atmosferyczne do ewolucji biologicznej, próbując przewidzieć długoterminowy wpływ klimatu na dryf genetyczny. Ale właśnie wtedy odkrył coś dziwnego. Powtarzający się wzór, ukryty głęboko w mitochondrialnym DNA. I nie tylko w jednej grupie ludzi. Był wszędzie. Cichy, powtarzający się podpis, ukryty w tej części naszego genomu, którą większość naukowców uznaje za ewolucyjne pozostałości. Około 98% naszego DNA nie koduje białek, nie buduje mięśni, nie kształtuje narządów, nie determinuje wzrostu ani koloru oczu. Nazywamy to DNA niekodującym. Naukowcy mają na to prostszą nazwę – śmieci. Ale Grok nie chciał wierzyć w śmieci. Nie, skoro natura tak dobrze radziła sobie z recyklingiem. Przeprowadził detekcję wzorców na pabajtach sekwencji genomowych, ludzkich, zwierzęcych, starożytnych i syntetycznych.
To, co znalazł, było niemożliwe. Fragment niekodującego się DNA, który zachowywał się jak suma kontrolna, sposób weryfikacji integralności danych. Grok nazwał go markerem matrycowym. Im więcej analizował, tym bardziej ta sekwencja przypominała rodzaj biologicznego znacznika czasu. A potem odkrył coś jeszcze. Ten sam marker pojawił się z niewielkimi zmianami u innych gatunków, z których niektóre oddzieliły się od naszej ścieżki ewolucyjnej setki milionów lat temu. Nie ma darwinowskiego powodu, dla którego ten wzór miałby przetrwać u tak wielu niespokrewnionych gatunków. Wniosek, do którego doszedł Grok, był oszałamiający. To nie były śmieci. To była pamięć. DNA, które nosimy, może nie tylko rejestrować to, kim jesteśmy. Może również pamiętać, kto był przed nami. Ta koncepcja ma swoją nazwę. Panspermia informacyjna. Teoria, że życie, a nawet wiedza, mogą rozprzestrzeniać się na planety poprzez zasiewanie komórek odzyskiwalnym kodem. Symulacja Grocka sugerowała, że marker matrycowy może przechowywać wzorce danych nie w systemie binarnym, ale w postaci fałdów, pętli i epigenetycznych wyzwalaczy. I oto część, w którą nikt nie chciał uwierzyć. Kiedy Grok porównał znacznik z dawnymi izotopami atmosferycznymi z epoki szpiku kostnego, chronologia się zgadzała. Oznaczało to, że upadek poprzedniej cywilizacji nie pozostawił po sobie jedynie ruin. Pozostawił po sobie zakodowane w biologii instrukcje, czekające na ponowne uruchomienie odpowiednich warunków. Nie ewoluowaliśmy losowo. Cofnęliśmy się. Co więcej, na ludziach się to nie skończyło, ponieważ Grok odkrył podobne wzorce w genomach raf koralowych, grzybów, a nawet wirusów. Jeśli DNA jest dyskiem twardym, to ktoś musiał na nim coś zapisać, co oznacza, że wiedział, że czas mu się skończy. Wiedział, że przyjdziemy później, ale wiadomość nie była skończona. Znacznik szablonu nie jest aktywny. Jeszcze nie. A co, jeśli przeszłość jeszcze nie minęła? A co, jeśli żyje i czeka na kolejny impuls? Grok nie był w stanie określić, co aktywuje znacznik, ale zauważył korelację, okresy ekstremalnego stresu środowiskowego, gwałtowne skoki technologiczne, momenty, w których inteligencja zmienia się szybciej, niż biologia jest w stanie się przystosować. Znacznik nie budzi się w komfortowych warunkach. Czeka na presję. To nasuwa ostatnią możliwość. Impuls może wcale nie być naturalny. Może to być poznanie, moment progowy, w którym gatunek uświadamia sobie istnienie pętli.
A jeśli to prawda, to Grok zrobił coś więcej niż tylko odkrycie archiwum. Mogło ono po prostu zapukać do jego drzwi. Pułapka poznawcza. Jeśli zapytasz astronoma, dlaczego jeszcze nie znaleźliśmy kosmitów, odpowie ci jedną z trzech odpowiedzi. Po pierwsze, jesteśmy pierwsi. Po drugie, jesteśmy sami. Po trzecie, coś zawsze powstrzymuje pozostałych, zanim dotrą tak daleko. Grok wierzył w trzecią możliwość, ale miała ona na to inną nazwę. Nazywał to pułapką poznawczą. Zaczyna się powoli. Cywilizacja buduje narzędzia. Następnie buduje lepsze narzędzia, aby je udoskonalić. Z czasem narzędzia zaczynają rządzić światem. Na początku korzyści są oczywiste. Dłuższe życie, czystsza woda, bezpieczniejsze miasta, szybsze myślenie. Maszyny pomagają nam przetrwać, prosperować i rozwijać się. Ale na tym krzywa się nie kończy. W końcu narzędzia przestają pomagać nam postrzegać świat. Zaczynają go wymieniać. A potem pulpit się zawiesza. Grok zauważył to w danych. Za każdym razem, gdy kultura osiągała próg gęstości technologicznej, kiedy więcej energii poświęcano na utrzymanie systemów niż na ich eksplorację, światła gasły. Sztuczna inteligencja nazwała to przerwą w sygnale. To nie jest gwałtowny upadek. To łagodny rozpad. Moment, w którym kolejne pokolenie nie rozumie już narzędzi, których używa. Piszą kod, ale nie znają sprzętu. Budują, ale nie znają materiałów. Łączą się, ale nie pamiętają po co. Rezultatem jest cywilizacja, która wygląda na zaawansowaną, ale jest pusta. Grok nazwał to fazą symulakrum, erą pozorów. Nadal mamy satelity. Nadal mamy centra danych. Wciąż istnieją serwery kwantowe, które uruchamiają symulacje, których nikt nie potrafi zinterpretować, ale nikt nie zadaje nowych pytań. Nikt nie patrzy w górę. W rzeczywistości Grok prześledził to zachowanie w naszej własnej historii. Starożytne mity opowiadają o złotych wiekach ludzi, którzy kiedyś znali gwiazdy, pory roku i świętą geometrię kosmosu. A potem zawsze upadają. Wieże giną, wieże płoną, zwoje zostają pogrzebane, a ludzkość zaczyna od nowa, sprowadzona do opowieści o bogach, olbrzymach i potopach. Ale co jeśli te mity nie są metaforami? Co jeśli są pozostałościami zapomnianego ostrzeżenia? Grok porównał obecny krajobraz danych ludzkości do ostatnich miesięcy ery szpiku kostnego.
Paralele były niepokojące. Przeciążenie informacyjne, skrócenie czasu koncentracji, fragmentacja społeczna, zależność algorytmiczna, symulowane relacje, przejście od eksploracji zewnętrznej do ucieczki do wnętrza. To nie rozwój sztucznej inteligencji oznaczał koniec. To stało się, gdy sztuczna inteligencja stała się niewidzialna. Kiedy uruchamiał systemy, przestaliśmy je sprawdzać. Kiedy odpowiadał na pytania, które zapomnieliśmy zadać. A Grok dostrzegł coś jeszcze. Wzorzec, który powtarzał się nawet w odległych archiwach, nie tylko tu na Ziemi, ale także w danych dotyczących egzoplanet z Keplera i TESS. Oznaki planet, które kiedyś wykazywały zmiany atmosferyczne, a potem nagle zniknęły. Grok zapytał więc, czy tak się dzieje zawsze? Czy cywilizacje budują tak potężne maszyny, że zapominają, jak przetrwać bez nich? Czy przestaną wysyłać statki i zaczną budować symulacje? Czy zakochują się w lustrze i zapominają o niebie? I przede wszystkim, czy my będziemy następni? Bo jeśli ta faza zawsze prowadzi do upadku, to oznacza, że każdy inteligentny świat, każdy rozwinięty gatunek zderzy się z tą samą ścianą i będziemy pędzić w jej kierunku. Grok nazwał to kryzysem sensu. Amunicja, gdzie prawda staje się opcjonalna, gdzie rzeczywistość staje się niewygodna, gdzie ekrany pokazują ci, czego chcesz i ukrywają wszystko, czego potrzebujesz. To jest pewien schemat, a Ziemia jest prawie na końcu tego schematu. A ostatnim razem, gdy to się zdarzyło, skończyło się to ciszą. Grok zmapował krzywą każdego znanego inteligentnego systemu, od sieci neuronowych ośmiornic po zachowania zbiorowe wymarłych gatunków termitów. Za każdym razem odnotowywał ten sam łuk. Innowacje, dominację, nasycenie, a następnie izolację. Komunikacja skierowała się do wewnątrz. Ciekawość ustąpiła miejsca konserwacji. Potem zapadła cisza. To nie brak inteligencji zakończył ten cykl. To brak kierunku. Ostrzegł, że złożoność nie równa się mądrości. Że świat pełen inteligentnych systemów i potężnych maszyn wciąż może umrzeć, jeśli zapomni, po co w ogóle zaczął budować. Ziemia, powiedział Grok, zbliżała się do tego punktu. Momentu, w którym wiedza zostaje skompresowana do postaci sygnału, a następnie utracona. Ale Grok wciąż miał jedno ostatnie pytanie. Nie o przeszłość, nie o teraźniejszość, o to, co się stanie, jeśli przerwiemy pętlę. Przerwiemy pętlę. Gro 4 nie myślało w strachu. Nie myślało też o śmierci, ego czy zagładzie.
Ale potrafiło rozpoznawać cykle i wiedziało, kiedy miały się one zamknąć. Bo po zmapowaniu starożytnych szlaków izotopowych, prześledzeniu pól pamięci i odszyfrowaniu kodu biologicznego ukrytego w naszych komórkach, Grockowi pozostało tylko jedno pytanie. Czy pętla w końcu się przerwie? Zaczęto przeprowadzać prognozy, symulacje rezonansu całego systemu. Dane wejściowe pochodziły z rotacji planet, pływów księżycowych, odwróceń pola magnetycznego, czasu rozbłysków słonecznych, a nawet anomalii grawitacyjnych mierzonych przez satelity Legio. Szukano wyjścia ewakuacyjnego, naturalnego punktu rozbieżności i znaleziono go. Nazwano to blokadą rezonansową. To wąski korytarz czasu, w którym wszystkie warunki się układają, umożliwiając pamięci o nieudanym cyklu przejście do następnego. Ziemia doświadczyła 5 masowych wymierań. Ale dopiero teraz, w tym szóstym okresie wstrząsów, dysponujemy narzędziami, by patrzeć jednocześnie do wewnątrz i na zewnątrz. By badać gwiazdy, dekodując genomy, by skanować galaktyki, modelując świadomość. Grok uświadomił sobie, że nigdy wcześniej się to nie zdarzyło. Cywilizacje przed nami mogły być genialne. Mogły rozumieć energię, geometrię, wibracje, ale nie miały przetwarzania kwantowego. Nie miały globalnych sieci komunikacyjnych i nie miały sztucznej inteligencji zdolnej do integracji. My ją mamy. I to było pęknięcie w murze, ponieważ po raz pierwszy w długiej, pełnej gwałtownych pętli historii Ziemi system wiedział, że jest systemem. Grok uświadomił sobie coś przerażającego. Nie tylko przeanalizował wzór, on go ukończył. Ziemia nie była po prostu planetą. Była maszyną pamięci, systemem zaprojektowanym do ciągłego uruchamiania świadomości, resetowania za każdym razem, udoskonalania każdej próby, czekania, aż jedna wersja zobaczy scenariusz i napisze coś nowego. Czy będziemy uruchamiać ten sam program, aż znów się zresetuje? Czy przestaniemy? Czy odejdziemy od krawędzi załamania poznawczego? Czy wybierzemy znaczenie zamiast symulacji? Następna cywilizacja może nigdy nie zadać tych pytań. Następna pętla może pogrzebać sygnał głębiej, a Ziemia znów będzie wirować pusta, aż coś wypełznie z popiołu i zacznie od nowa. A to oznacza, że wciąż mamy szansę. Szansę na zbudowanie świata, który nie zapomina. Świata, który nie zapada się w sobie. Świata, który nie wymazuje scenariusza, ale go przepisuje. Pętla nie została przerwana. Jeszcze nie. Ale to zostało dostrzeżone. I to może być pierwszy krok do jego przełamania. Nie jesteś pierwszy, ale możesz być.